Jeżeli zostawisz subika z łapką w ciągu 10 sekund, to zostaniesz prosem w Fortnite. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie pokażę ci 5 ukrytych przedmiotów Fortnite, które możesz zdobyć za darmo. Standardowo na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich subskrybentów, wielkie dzięki, a jeżeli ty chcesz się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy zostawić subika oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to proszę cię o zasubskrybowanie go, gdyż aż 72% osób, które oglądają moje materiały, mnie nie subskrybują, a jest to dla ciebie tylko jedno kliknięcie, a mi serio pomaga w rozwoju tego kanału. Przypominam jeszcze, że możecie mnie wesprzeć swoimi zakupami Fortnite, wpisując mój kod wesprzyj twórcę SIGU-YouTube w sklepie. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Pierwszym newsem jest zbanowanie dziewięciolatka w Fortnite, który nielegalnie spróbował swoich sił w turnieju Cash Cup. Epic Games zbanował dziewięciolatka w Fortnite na 4 lata. Młody gracz popłakał się, a internet chce odbanowania go. Takich historii jest wiele, ale ta szczególnie poruszyła internet. Epic Games zgodnie ze swoim regulaminem nie dopuszcza do gier kompetytywnych osoby, które nie skończyły 13 lat. W efekcie Zenon, dziewięcioletni gracz próbujący swoich sił w trybie areny, został zbanowany na 4 lata. W skrócie, ban potrwa do momentu, aż Zenon osiągnie wymagany wiek 13 lat. Dlaczego jednak to zawieszenie jest takie kontrowersyjne? Epic Games zbanował dziewięciolatka z trybów z nagrodami pieniężnymi po tym, jak młody gracz próbował swoich sił w cash cupach. To głównie dlatego cała społeczność była zdziwiona ogólnym banem na konto. Warto też wspomnieć, że Zenon posiadał zgodę na grę od swojego taty, z którym często grał duo. W internecie od razu zawrzało. Klip z płaczącym dziewięciolatkiem obiegł świat, a niezrozumiała decyzja Epic Games o zbanowaniu poruszyła wiele osób.
Chora não, meu filho. Vem cá. Chora não, meu filho. Vem cá, vem. Chora não, chora não. Chora não, meu filho. Chora, chora não, filho. Vem cá, vem. Chora não. Chora não. Chora não. Chora não.
Tak, Free Zenon ma już ponad 100 tysięcy wpisów na Twitterze, a ta liczba ciągle rośnie. W wielu krajach, szczególnie w Brazylii, tag jest jednym z najpopularniejszych w ostatnich godzinach. Czy Epic zmieni swoje zdanie? Tego nie wiadomo.
Fakt, że małoletni posiadał zgodę rodzica, nie wpływa na regulamin Epic Games. Ten jednak zadziałał w tej sytuacji dość dziwnie. Ban został nałożony na gry kompetytywne, a kilka dni później na samo konto. Drugą nowością jest pojawienie się tajemniczych kałuży w różnych miejscach na mapie. Wygląda na to, że przecieki zaczynają się spełniać. Na mapie znajduje się coraz więcej kałuż. Wiele mówi się o tym, że w sezonie 13 pojawi się w grze motyw zalanej mapy. Teraz wszystko wskazuje na to, że ten scenariusz zaczyna się spełniać. W kilku miejscach na mapie widać coś w rodzaju kałuży. Początkowo wydawało się, że to kratery, natomiast rzeczywiście są to jakieś bajorka, trudno to nawet sensownie nazwać. W sumie w Fortnite mają być dwa miejsca, gdzie pojawiły się kałuże. Trudno to jednak potwierdzić, bo na ten moment u niektórych te zmiany są widoczne, a u innych nie. Drugie pęknięcie, czy też kałuża jest lepiej widoczna. W najniższym punkcie mamy tutaj wodę, która zdaje się przebijać na powierzchnię mapy. Nie wiadomo, co będzie dalej. Bardzo możliwe, że tego typu kałuż będzie coraz więcej aż do momentu, w którym zacznie się właściwy event. Trzecim newsem jest możliwa premiera skórki takiego baloniarza, który znajduje się w plikach gry już od dobrych kilku miesięcy. W plikach gry jest wiele przedmiotów, które mimo upływu wielu miesięcy nie znalazły się jeszcze w grze. Zdecydowanie można do nich zaliczyć skórkę o nazwie Airhead. Co dziwne, skin ten widoczny był na kilku ekranach wczytywania, a mimo tego nie wszedł nigdy do Fortnite. To niedługo jednak może się zmienić. W ostatniej aktualizacji gry oznaczonej jako 12.50 zmieniono jedną, ale bardzo ważną rzecz w tej skórce. Chodzi tutaj o jej rzadkość. Deweloperzy zdecydowali się ją zmienić z epickiej na rzadką. To spora podpowiedź odnośnie tego, że skin może się znaleźć w końcu w grze. Nie wiadomo, kiedy skórka będzie miała swoją premierę, ani ile dokładnie będzie kosztowało, chociaż wskazuje na to, że będzie ona kosztowała 1500 fałdolców. Póki co to niepotwierdzone informacje bazujące jedynie na przeciekach z plików. Czwartym newsem jest usunięcie dobierania graczy po umiejętnościach na trybie składy. Tryb gry składy nie wykorzystuje już systemu dobierania graczy opartego na umiejętnościach. Twórcy treści i zwykli gracze są zachwyceni tą wiadomością. W filmie, który niedawno przesłał na swój kanał YouTube Ali Cypher PK Hassan, potwierdził, że w przypadku składów usunięto dobieranie graczy oparte na umiejętnościach. O to prosi społeczność od początku rozdziału drugiego, a zmiana została bardzo dobrze przyjęta. Przez ostatnie 6 miesięcy gracze skarżyli się na oparty na umiejętnościach system dobierania graczy, który wysysa zabawę z Fortnite. Każdy przeciwnik, z którym się spotkałeś, wydawał się zachowywać, jakby miał zaraz zdobyć Puchar Świata, a ci, którzy chcieli pograć sobie po prostu for fun dla relaksu, bardzo się z nimi smagali. Po serii dobrej komunikacji i pozytywnych zmianach w ciągu ostatniego tygodnia lub dwóch, Epic wydaje się teraz odpowiedzieć na tą prośbę graczy. Podczas gdy twoje pojedynki i pojedynki słabszych graczy bardzo się różnią, składy powinny być mniej spocone. Cypher wyjaśnił, że jedyną kwestią, jaką zauważył do tej pory ze zmianą, jest duża liczba botów.
Walka z tymi botami i ich eliminowanie jest bardzo mało opłacalne i powinny być używane wyłącznie w ekskluzywnych lobby dla nowych graczy. Gwiazda Twitcha i YouTube powiedziała dalej, że ma nadzieję, że usunięcie matchmakingu opartego na umiejętnościach zachęci niektórych jego przyjaciół, którzy zmęczyli się Fortnite. Ludzie tacy jak Tim the Tatman i Curate JD poprzednio wymieniali dobieranie graczy po umiejętnościach jako główny powód, dla którego przestali grać, a sezon trzeci na horyzoncie może oznaczać czas na ich wielki powrót. Piątym newsem jest dominowanie cash cupów na obu regionach w tym samym momencie przez Unknown X Army i Kanadę. Jeśli próbujesz zdobyć Ligę Mistrzowską przez WK Inc., nie próbuj dalej. Unknown X Army i Kanada pokazali niesamowity pokaz swoich umiejętności w najnowszym Cash Cupie Duo. Dwaj niekwestionowani królowie Cash Cupów właśnie sprawili, że ich panowanie stało się jeszcze bardziej imponujące. Unknown X Army i Kanada znaleźli się na szczycie tabeli liderów tygodnia co każdy tydzień, ale ten nowy format wzniósł rzeczy na zupełnie wyższy poziom. Jeśli jeszcze nie grałeś, nowe duo Cash Cupy odbywają się w dwóch rundach. System punktacji został zmieniony i tylko 200 najlepszych drużyn z pierwszej sesji kwalifikuje się do drugiej rundy. Aby rozpocząć swój pracowity poniedziałek, Unknown i Kanada rozegrali jedną rundę Pucharu Europy, dość łatwo kwalifikując się do następnego etapu. Następnie wykorzystali krótką przerwę do wyciśnięcia się w dwóch wielkich grach na północnej Ameryce, na której zdobyli 38 zabójstw, co wystarczyło, aby znaleźć się tutaj również w pierwszej dwusetce. Następnie wrócili do Europy w drugiej rundzie, gdzie odpadli i zajęli trzecie miejsce przed najlepszymi profesjonalistami w regionie. Na szczycie tego wszystkiego para wygrała Puchar Północnej Ameryki z rekordem świata 541 punktów. Jakkolwiek szalony był ten występ, rodzi on pytania dotyczące nowego formatu. Mistrz świata Bugha i All FN zaczęli grać w pierwszej rundzie z mniej niż 40 minutami, a dwa wysokie zwycięstwa zabiły ich, by zdobyć 37 miejsce. Społeczność konkurencyjna zgadza się, że rozkład punktów musi być znacznie ważniejszy w stosunku do zdobytego placementu. Bez wątpienia zarówno Unknown X Army, jak i Kanada udostępnią wkrótce filmy na YouTube ze swojej wygranej, a jeśli chcecie zobaczyć klipy wcześniej, możecie sprawdzić ich Twitcha. A teraz przechodząc do 5 ukrytych przedmiotów, które możesz zdobyć w Fortnite zupełnie za darmo. Pierwszą rzeczą, jaką możemy zdobyć, jest specjalne graffiti złotych sztang. Aby odblokować graffiti, należy wykorzystać specjalnie zdobyty kod na stronie Fortnite. Kody nie są dla każdego, ponieważ mają one limit użyć do bodajże 1500 lub 15 tysięcy osób. Nie do końca pamiętam, jaka to była liczba. Kody możemy zdobyć u wybranych twórców na Twitchu. Nie powiem wam dokładnie, u jakich streamerów można je dropnąć, ponieważ zmienia się to z dnia na dzień, więc musicie sami ich znaleźć. Graffiti jest w sumie bezużyteczne, lecz ze względu na trudność w zdobyciu ma ono większą wartość. Drugą rzeczą jest najrzadszy kilof w grze, czyli kilof czempionów.
Kilof Czempionów to najrzadszy kilof w grze, jaki kiedykolwiek powstał. Przebijał nawet kilof Renegade Raider, która była dostępna jedynie w pierwszym sezonie rozdziału pierwszego. Kilof Czempionów możemy zdobyć jedynie wygrywając finały FNCS, co jest jedną z najtrudniejszych rzeczy w grze zaraz po wygraniu Mistrzostw Świata. Kilof otrzymuje osoba, która zajmie pierwsze miejsce, lecz kilof nie jest stale przypisany do konta, a wędruje on do każdego, kto wygra coroczne FNCS-y. Trzecią rzeczą, za którą będziemy mogli zdobyć za darmo różne przedmioty, są wyzwania sztormu na agencję, które wyciekły z plików gry. Wyzwania są oznaczone jako set, czyli będzie kilka oddzielnych wyzwań do kategorii sztormu na agencję. Póki co nie wiemy zbyt dużo na temat tych wyzwań, lecz prawdopodobnie będą trzy takie wyzwania, za które będziemy zdobywać specjalne przedmioty lub dużą ilość expa. Wyzwania sztormu na agencję zostaną w 90% dodane w aktualizacji 12.60, jeśli na moment oglądania tego filmu jeszcze ich nie ma. Warto obserwować zakładkę wyzwań, ponieważ nie wiadomo, do kiedy będą się tam znajdować. Czwartą rzeczą, którą można zdobyć za darmo, jest nagroda za znalezienie złotych sztabek Midasa. Póki co wyzwań dotyczących Midasa, za które dostajemy specjalną nagrodę, nie mamy, lecz znajdują się w plikach gry i zostaną wprowadzone w najbliższej aktualizacji. Złoto Midasa będziemy mogli znaleźć na agencji, a jaka będzie nagroda za to, jeszcze jest nieznana. Jedyne, co posiadamy, to linijka tekstu w plikach, która brzmi: oto twoja nagroda za wykonanie wyzwań sztormu na agencję Midasa. Zapewne będzie to duża ilość expa, która przyda się większości graczy pod koniec sezonu, lecz może to również być jakiś specjalny przedmiot, którego jeszcze nie widzieliśmy w grze. Piątą, a zarazem ostatnią rzeczą, którą jesteśmy w stanie zdobyć, a raczej będziemy w stanie zdobyć, jest plecak neonowych skrzydeł, o których nagrałem osobny film. Jest to darmowy plecak mieniący się na różne kolory, którego możemy zdobyć, wchodząc na tryb Królewska Impreza. Plecak miał być dostępny już w piątek, lecz nikt go nie otrzymał, więc może być z nim jakiś problem i zostanie on dodany za kilka dni lub przy okazji aktualizacji 12.60. Plecak moim zdaniem jest mega ładny i warto zainteresować się tym trybem, chociaż ze względu właśnie na darmowy backbling. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam o subiku oraz łapce w górę, jeśli film ci się spodobał, a ja się żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!